Tomek Miodek, witam i pozdrawiam. Dzisiejszy odcinek będzie o rojeniu się pszczół. A dzisiaj mamy co prawda 25 października, dzisiaj sobota, październik 25. I rojenie to nie jest problemem, nikt podejrzewam nawet nie myśli. Tylko że ja wcześniej nie mogłem o tym rozmawiać. Chciałem zrobić ten film, ale jakoś nie miałem czasu. Dopiero dzisiaj, 25 października, mogłem coś się na ten temat wypowiedzieć. A ten rok mamy 2014. To był takim rokiem, gdzie się faktycznie mieliśmy bardzo słabą zimę, pszczoły bardzo ładnie wyszły z zimy i szybko się też roiły, bo się rozwijały bardzo szybko. No i wielu pszczelarzy narzekało właśnie na te rojenie. Na przykład w tym roku wyjątkowo miałem kilka telefonów, do mnie ktoś dzwonił i mówił, dlaczego nie miał miodu wiosennego. No na przykład, nie? To jest taka główna. Jak się pszczoły roją, to się traci miód i się traci też pszczoły. Druga sprawa, te mateczniki, które zostają, nie? Bo ta matka unasieniona, ona wylatuje. Jeszcze musi dojść do tego magicznego, że ta matka, momentu, że ta matka się unasieni i wróci i zacznie składać jaja. Jak to się nie zrobi, to może coś. W każdym bądź razie te roje z naszego punktu pszczelarskiego widzenia to troszeczkę ryzykowne. To jest raz, dwa, że tam miodu wtedy nie zbierzemy i nie możemy do tego dopuścić. Tak czytając forum miodka, to zauważyłem, że tam są różne propozycje odnośnie rojenia się. I jedna taka metoda, która niby ma zapobiegać rojenia się, to jest założenie kraty na wlotek, nie? Wtedy ma ta matka kraty odgrodowej, czyli matka ma nie przejść przez to. O tyle ta metoda jest myląca, bo ta metoda wcale nie rozraja, ona jakby nie zapobiega rojeniu się pszczół, bo na przykład przez tą kratę odgrodową matka może lekko wylecieć, tylko dlatego, że pszczoły przed planowanym wylotem matkę będą odchudzały i ona, proszę zauważyć, te matki rojowe, głównie krainki, one są ciupkę mniejsze, one są troszeczkę się mniejsze, bo one się przygotowują do tych lotów. Muszą się troszkę odchudzić. I dlatego ta metoda w moim razie ta metoda wcale nie zapobiega rojeniu się, bo ona nie zapobiega, ona tylko ma niby mechanicznie, fizycznie przytrzymać nam tą matkę w ulu, to wszystko. Ale nawet jest taki film jednego z producentów uli styropianowych, który tam oni chodzą ze swoim synem i oni też wymyślili taką dennicę i tam w tej dennicy mówią, ten pan tak mówi, tak pewny siebie, że tam on wsadzi tą kratę odgrodową, nie? I już pozamiatana, on może sobie wyjechać ze swoimi ulami na pożytki, założyć tą kratę i on ma pewność, że to... że już tam ta matka mu zostanie. Co jest bardzo mylne, bo tam na pewno jest jakiś duży procent, że te matki po prostu, które będą się roiły, one w tym momencie przejdą przez tę kratę. Tak jak mówiłem, głównie krainka, więc tą metodę można sobie wsadzić w buty i nawet po co wsadzać jak to się nazywa, kratę odgrodową na wlotek tylko po to, żeby utrudnić może pszczołom, no nie wiem, moim zdaniem ta metoda jakoś zbytnio nie działa. Potem, bo największym problemem z rojeniem się mają pszczelarze, którzy nie mają czasu, to są głównie hobbyści i oni chodzą do pracy, nie? I w momencie tam od poniedziałku do piątku, jak pszczelarz jest w pracy, on nie może kontrolować tego, no bo wraca do domu po godzinie 4, no ale już może, on nawet tego nie wie, niektórzy mówią, że im się nie roiły, a <laughs> po prostu nie widzieli tego momentu, jak te pszczoły opuściły ten ul. Potem jest jeszcze taka inna metoda, na przykład podcinanie skrzydełka, nie? Pod matki. I ta metoda, mi się wydaje, że jeżeli ktoś jest codziennie na pasiece, nawet jeżeli idzie do pracy, tam po godzinie 4 wieczorem wraca, to tą metodę można spokojnie. Ja tej metody nie stosuję, mam tylko w tym momencie od Michała Lewandowskiego jedną matkę, która ma przycięte skrzydełko, ale wiem z doświadczenia, że po prostu w tym momencie, kiedy pszczoły mają się roić, to one po prostu, matka wylatuje przez ul i pszczoły tam sobie siedzą, one robią tam, tworzą taką grupę dużą i ten rój siedzi przed ulem. Co nam to daje, że jak wracamy na przykład z pracy albo po jakimś okresie, gdzie nas nie było, no nie może to być na przykład bardzo długi okres, no bo te pszczoły tam mogą, deszcz może je zniszczyć albo coś. Najlepiej być w tym okresie na pasiece codziennie. No nie wszyscy to mogą, więc wiadomo jak jest, ale jak to przecinanie skrzydełka może pomóc, bo wtedy możemy bardzo łatwy sposób zlokalizować, który ul nam się wyroił, nie? I możemy wtedy podjąć jakieś zabiegi. No ale dalej to trzeba zwrócić na to uwagę, że ta metoda też nam nie likwiduje tych nastrojów rojowych. To jest dalej, pszczoły się roją i dalej mamy ubytku. Wiadomo, jak się pszczoły roją, to czego nie mamy? Nie mamy miodu, nie? I to jest właśnie najgorsze, więc ta metoda, ona tylko jakby nam sygnalizuje dzień, w którym, ale to też tylko jak jesteśmy codziennie na pasiece, w którym się wyroiła ta rodzina, no i która ta rodzina się wyroiła, bo wiadomo, że te matki, one będą leżały pod ulem, nie? Niektórzy są bardzo zadowoleni właśnie z tej technologii i sobie to chwalą i to polecają właśnie to przycinanie skrzydełka, nie? Bo to wiadomo czyni matkę nielotną. No ale dalej to jest znowuż to samo, nie? Bo ta metoda nie... A już chyba to mówiłem. Okej. Istnieje coś takiego, taka terminologia jak pszczoły nierojliwe, nie? Tam bardzo często na stronach hodowców pisze, albo mało rojliwe. A dla mnie ta terminologia, czy one nierojliwe, czy mało rojliwe, to wcale nie znaczy, że one są nierojliwe, bo one są dalej rojliwe, ale na przykład jest taka pszczoła buckfast, gdzie nawet jak zobaczymy mateczniki, no to co? No to jeszcze możemy tam zaryzykować, możemy ściąć te mateczniki, możemy wsadzić jakąś czy tam jakiś susz do gniazda i one sobie się dalej bujną, nie ma problemu. Bardzo łatwo je wyciągnąć z tego nastroju rojowego. Bardzo często się tak zdarza z pszczołą kraińską, że one już nie dają takiej szansy pszczelarzowi. Pszczoła kraińska, nie zawsze, nie we wszystkich przypadkach, ja nie chcę tu jakoś tak generalizować, ale to jest taka wiedza i z moja praktyka. Pszczoła kraińska bardzo często jak już sobie postanowi, że ona będzie się roić, no to bardzo trudno już ją wyciągnąć z tego. Jak pszczelarz doprowadził do takiego momentu, że te pszczoły już sobie zaplanowały, że one będą sobie roić, no to no nie wiem, jak już otwierasz ul i widzisz, masz pszczołę krainkę i otwierasz ten ul i widzisz mateczniki, to już no w tym roku co można było zrobić, to tylko już jedynie odkład z matką, nie? Jeżeli ta matka była, jeszcze się nie wyroiły, tylko zobaczyliśmy mateczniki, bo jak ktoś czeka, to bardzo często jest tak, że ludzie po prostu szukają i czekają na ten rój. Oni sami się proszą o te roje, bo oni czekają, przeglądają i szukają, czy mają już nastroje rojowe, bo potem co im to mówi, że już pszczoły robią mateczniki, są zasklepione czy nie zasklepione, oni poucinają i to jest ich taka technologia. Ucinanie mateczników też może nic nie pomóc. Może tylko tą agonię jakby przeciągać na następne, bo pszczoły dalej będą do tego dążyły i w zasadzie wtedy będą pracowały na 50% i dalej nie będziemy mieli miodu albo będziemy mieli miodu tego mało, więc jak będziemy co tydzień chodzili i wyciągali te mateczniki, to też nam dużo już nic nie da. Moim zdaniem w tym roku przynajmniej tak było, że jak ma ktoś pszczołę krainkę i już zobaczył mateczniki, to już sobie mógł zrobić odkład z matką, a tam podać jakiś matecznik swój i to może by było najlepsze. Ale najlepiej, jak ktoś hoduje pszczoły dla miodu, to najlepiej jest, żeby nie dopuszczać do tych nastrojów rojowych. No i teraz tutaj właśnie ja chcę pokazać, co ja robię. Ja w tym roku pracowałem chyba na 100 paru rodzinach i co prawda miałem 5 rojów mi wyszło i to nie ma tak, że ja mogłem tego nie zauważyć, bo u mnie to jest wszystko kontrolowane i ja jestem na pasiece prawie 95% czasu w czasie sezonu, więc nie było możliwe, żebym nie zauważył jakiegoś roja, który by nie wyszedł. A teraz zapraszam do oglądania i pokażę, jak ja sobie radzę ze swoimi nastrojami rojowymi. Zapraszam do oglądania. Zimno się robi. Znaczy zimno nie ma, mrozów u nas tutaj nie ma w Zachodniopomorskim, jeszcze na razie nie było do tej pory. Ale chyba tak w nocy najniższa temperatura, jaką widziałem, to było 5 stopni. I to ostatnie dni, to chyba było 2 dni temu, bo tak to nie jest tak źle. W każdym bądź razie, co ja robię, muszę tylko powiedzieć na tym wideo, bo to jest bardzo ważne, bo ja teraz powiem tu o swojej metodzie i może ktoś jakieś będzie miał sugestie dla siebie, będzie mógł z tego wziąć.
Tylko że ja tutaj muszę powiedzieć, że ja w swojej tutaj praktyce używam kraty odgrodowej, ale tylko dlatego, bo ja się zajmuję hodowlą pszczół i mi ta krata jest dla mnie ważna, po prostu ułatwia mi i przyspiesza moją robotę. Ale jakbym miał pszczoły tylko dla miodu, to kraty odgrodowych bym nie używał, bo nie ma takiej potrzeby. W dzisiejszych realiach, gdzie od jakichś 20 lat zmieniły nam się pożytki, plus do tego zmieniły nam się też pszczoły. Te pszczoły są inne niż były tam 20-30 lat temu. I my te nowe pszczoły w dzisiejszych realiach pożytkowych próbujemy wsadzić do takiej przestarzałej konstrukcji ulowej jak ul wielkopolski, czyli jeden korpus, krata odgrodowa, korpus i połówka. To w takich sytuacjach praktycznie zawsze będzie nam się to roiło, bo ta krata odgrodowa, ludzie sobie nie zdają z tego sprawy, myślą, że to krata odgrodowa po to, żeby tylko matka nie wlazła tam i nie złożyła jajek. Nie, ta krata odgrodowa jest tylko dlatego, bo ten ul jest za mały. On jest po prostu za mały. Co ja robię? Ja pracuję na tym ulu, tak jak widać tutaj, ja już na te ule miałem jeszcze chyba z 10 takich uli, ale już się ich pozbywam, po prostu nakładając na to już normalne pszczoły, tu już zimuję na tym, na wiosnę wywalam, to już tego u mnie nie, tych korpusów u mnie ich nie będzie. Ale na przykład to jest ul o zmniejszonej ramce. No i co, ja pracuję na tym ulu i to tylko dlatego, że mam pasiekę hodowlaną, to używam tej kraty odgrodowej, która tutaj ona sobie jest wsadzona między tym korpusie. No i raz na 5 dni ja sobie wchodzę, bo to jest najłatwiejsze po prostu, co może każdy zrobić. Nie trzeba przeglądać tych uli. Bardzo często jest tak, że pszczelarze szukają, oni jakby się prosili o ten nastrój rojowy, bo on, o, zobaczyłem mateczniki. No ja już wcześniej mówiłem, jak już zobaczyłeś mateczniki, to już jest za późno, to już jest po ptakach, to już straciłeś miód, można powiedzieć, bo jest bardzo trudna, jeszcze zależy od tej pszczoły, ale to jest taka trudna droga, żeby wyjść z tego nastroju rojowego i jedyną rzeczą, co trzeba zrobić, to chyba ten odkład z matką, o którym wcześniej mówiłem. Ale dobra, teraz się nie chcę. Co ja robię? Ja po prostu z tego korpusu, bo już nawet nie mam czasu, jak robię te nastroje rozraja, jak mam już się spodziewam nastroi rojowej, bo ja nigdy nie dopuszczam do tego, to zaczynam robić takie zabiegi rozrajające. I w moim przypadku to wygląda tak, tylko dlatego, bo mam kratę odgrodową, że 3 ramki z tego górnego korpusa przenoszę raz na 5 dni, żeby one do miodni. I one się tutaj w miodni wygryzają i pszczoły zalewają je nektarem, zasklepiają i ja potem lecę z tym na wirówkę i potem ja decyduję, nie, czy to, bo to też jest jedna z metod jakby wymieniania plastrów na nowe w miodni, bo potem można już w miodziarni zadecydować, czy one wracają, czy idą na przetopienie. A tutaj w te puste miejsca to wsadzam po prostu węzę im. I co 5 dni powtarzam ten proces. 2-3 ramki przenoszę zasklepionym czerwiem do miodni. Ale najlepszą metodą, jakbym był hobbystą, bym miał trochę uli i bym chodził do pracy i bym się bał, że pszczoły mi się roją, to co bym robił? Bym kratę odgrodową wyrzucił Miał taki typ ula, ale bym nie używał kraty odgrodowej. I co bym robił? Bo tak proszę zauważyć jedną rzecz, że jak pszczoły się rozwijają, na początku na przykład można sobie kulę czerwiu, nie? W gnieździe sobie wyobrazić, ona jest jakaś taka mała, potem ona się powiększa, nie? Potem gdzieś może w połowie maja, to zależy wszystko, bo to zależy, w tym roku to było szybciej, 2 lata temu to było później, więc pogoda ma bardziej, raczej nie pora roku, tylko pogoda ma większe znaczenie tutaj. No i potem ona na przykład już się robi coraz większa, mamy dużo czerwiu. I wiadomo, że w takich sytuacjach już można się spodziewać, że te pszczoły będą się nam zaczęły roić. To mając na takich 16,5 ramkach, na takich małej ramce, trzymając gniazdo, można śmiało podnieść ten korpus do góry i wcisnąć w środek korpus z węzą, cały korpus z węzą, nie? Podzielić to gniazdo jakby na pół. Oczywiście muszę tutaj wspomnieć o tym, że dzielenie gniazda trzeba robić w odpowiednim momencie i trzeba być do tego przygotowanym, trzeba umieć to ocenić, trzeba też spojrzeć. Nie możemy podzielić gniazda, gdzie na przykład jakiś spadek temperatury. Musimy to po prostu skonfrontować z prognozą pogody i z siłą rodziny i do wtedy na podstawie tych informacji możemy dokonać no nie wiem, jakiegoś wyboru, co my będziemy z tym robili. Te dwa korpusy, jak przedzieliliśmy korpusem węzy, to po prostu, to sobie można pobrać raz, dwa, trzy, nie? To jest ten nasz z węzą, może powiemy. To tutaj mieliśmy trochę czerwiu, tu mieliśmy też trochę czerwiu, no i pszczoły zaraz się wezmą tu i już pod koniec tygodnia dobra rodzina w maju to ona powinna wybudować wszystkie plastry, może skrajne nie, ale wszystkie plastry powinny być w większości wybudowane i matka powinna je zaczerwić. No i wtedy mamy jedno dużo fajne takie gniazdo, nie? I stworzyliśmy więcej miejsca. Proszę się nie martwić, jeżeli chodzi o korpusy miodowe, tą kratę odgrodową wywalić. To jest jedna, jeżeli ktoś pracuje właśnie na takim ulu i się boi tych rojów, to jedyną rzeczą rozsądną, co może zrobić, to nie używać krat odgrodowych. To jest wcale nam niepotrzebne. Kraty odgrodowe, pszczoły się same ograniczają w czerwieniu i to jest bardziej naturalne, bo to po prostu wtedy wynika z pożytków, na jakim pożytku jesteśmy, jak ten nektar się i czy pszczoły będą potrzebowały ograniczyć matkę, po prostu zaufajmy im, niech one sobie same jakoś tam dają radę. I będziemy mieli z tego mniej problemów, bo i więcej miodu. Dużo mniej problemu, bo nie uciekną nam pszczoły, będziemy mieli miód i to wszystko chyba na ten temat.